Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z dniem sto trzynastym rozdziału czwartego, wciąż w oczekiwaniu na... Co to było za... Kurde, skupiłam się powiedzieć wciąż w oczekiwaniu na piąty rozdział i nie przeczytałam, co to było za um, achievement, czyli osiągnięcie, o. Niestety nasz segment opisujący życie restauratorki Angeliki Bechamel zdjęto z ramówki. Zamiast tego wróćmy do naszych regularnie zaplanowanych wiadomości. Dla wszystkich zaniepokojonych piekarzy dzisiaj jest dobry dzień na sprzedaż, ponieważ ceny składników wydają się wracać do normy. Ta nagła zmiana idzie w parze z pogłoskami, że coś dziwnego dzieje się z produkcjami Big Data Pizza. Możesz w to uwierzyć? Minęło piętnaście pełnych dni i Papa Louisiana jest otwarta codziennie. Pół miesiąca czystej pasji do pizzy i ciężkiej pracy. No, staram się, staram się jak mogę. Ach, te reklamy. Okej, reklamy obejrzane. Dzisiaj wyjątkowo obejrzałam wszystkie naraz, bo muszę też ponagrywać inne serie, a nie tylko tak jak ostatnio skupiam się ciągle na Good Pizzy yy, i, i co, a inne zaniedbuję, bo inne przecież też muszę dla Was przygotować. Więc lecimy sobie, tylko poodbierajmy sobie wszystkie osiągnięcia. O! dziesięć! O wow. Jakiś pracoholik cztery przez trzydzieści dni. To lecimy po trzydzieści. Nie ma innej opcji. Zostaniemy pracoholikami. Po prostu takimi, wiecie, yy, z tego, normalnie z certyfikatem. Margarita i zielony sen, okej. No nie wiem, całe to gadanie o pesto nie brzmi dobrze. Wezmę pizzę z anchois i sosem pomidorowym. Nie warto próbować czegoś nowego. Jedną pizzę z rybą, tak? Sos pomidorowy, ser, no. Tak myślałam. Sos pomidorowy, ser i anchoisy. Już ci to dam, chłopie, tylko najpierw zazum. Jedna margarita. Margarita jest chyba z bazylią, nie? Tak myślę. Margarita, halo. Jest tu dziś margarita? E, tu. Nie, to jest bazylia. Margarita. Gdzie jest margarita? Szukamy, szukamy. Yy, suprema wegańska, słony żeglarz, wybicie mięs, zielon. O, margarita jest sos, ser, bazylia. Dobra. A tu mamy zielony sen, nie? Papryka i bazylia, tak? Zielony sen miał być, taki razy dwa zielony sen. Czyli papryka i bazylia, więc najpierw lecimy sobie ze wszystkim. Yy, dwa razy czy raz? Dwa razy zielony sen, ok. Dwa razy zielony sen, no i z bazylią, ok. A potem za chwilę mamy dwa razy yy, margaritę. Także dzisiaj zazum w porządku, nawet bym powiedziała. Chociaż nie popatrzyłam jeszcze na ostatnie zamówienie, ale to wiecie, to tam mniejsza o to, kto by się tym przejmował. Okej, to do podgrzewacza raz, do podgrzewacza dwa, no i do podgrzewacza trzy i rybki do wydania. Proszę. Zagraj pan parę zwycięstwa, otrzymałem idealną pizzę. A tu muszę pozbierać te rzeczy i sobie zaraz zobaczymy, co można by posadzić.
Dzień, kwak, chrum. Okej, proszę. To są odgłosy dodatków, które chcę na trzech pizzach z serem. Papryka, kurczak i wszystkie... Okej, ser, okej. Trzy pizze. Wszystkie trzy takie same. Sos i ser. Dobrze. To jest bardzo ważna informacja, czy moja baza jest taka sama. I masz tak, pepperoni, kiełbaski, papryka, bekon, szynka, kurczak i sos na pierwszej. Czy tak, pepperoni, kiełbaski. No dobra, chodźmy po kolei, bo jak się wezmę za bardzo, to się zaraz zakręcę. Mm, papryka, bekon, szynka, czyli tak papryka, bekon i szyneczka. Wybaczcie wibrację telefonu, ale tak to już jest. I na końcu kurczak. Okej. No kwa to jest w sumie kwak. Kwak? Przecież tak nie robi kurczak. Mm, papryka, kurczak i wszystkie wieprzowe. Okej. Okej, okej, okej. To ma duży sens, szczerze powiedziawszy. Jak sobie tak myślę, że kurczak i wszystkie dodatki wieprzowe, jakie masz. Hmm, fajne to zamówienie. Chciałabym więcej takich kolorowych, fajne, takie przyjemne dla oka. Proszę. Jestem pod wrażeniem. Ja też. Że w ogóle zrobiłam taką pizzę. E, okej, ogródek. Zapomniałam, że miałam sprawdzić, czego mi brakuje. Chcę dostać jalapeno. Proszę. Przepraszam, byłem zbyt bezpośredni. Okej, pizza z jalapeno tylko? Chyba sos ser też, nie? Samo jalapeno to tak trochę mało moim zdaniem. Okej, jalapeno, dobra, dam ci jeszcze tu. To idzie do tego. I teraz tak, oliwki mogę, paprykę i jalapeno. Mm, oliwki, papryka, jalapeno. E, oliwki. Jalapeno sobie wezmę więcej. No i tutaj paprykę zasadzimy. No i dobra, wystarczy na razie tyle. <clears throat> To jest do pokrojenia. To w sumie jeszcze zrobię na zazum margarity razy dwa. To jakie fajne tam są zadania. Już widziałam, w sensie ostatnie zamówienie. Margarita. Ostatnie zamówienie jest przesympatyczne. Chciałabym więcej takich fajnych zamówień. Takich prostych, przyjemnych, przyjaznych dla oka i dla wykonania. No tak, bo ja bym całe życie chciała wszystko na łatwiznę. Dobra, do tego, a to do wydania, bo za chwilę się wkurzy. Ja, no, jep, idź sobie. Przyjechało za Zoom. Jestem tu gotowa, aby dostarczyć te pyszne pizze margarita raz i zielony sen dwa. Czy ja widzę, że tam jest z tyłu remont, czy zamknięte? Jest remont, czy zamknięte? Ciekawe, bo chciałam powiedzieć, że u nas tak mało ludzi. Ten ciekawy zapach mnie kusi, pepperoni, ser, proszę, papa, idź sobie, nie będę marnować na ciebie ciasta. Czy kiedykolwiek próbowałeś ananasów z krewetkami? To jest takie smakowite, założę się, że smakowałoby lepiej. Poproszę pizzę z ananasem i krewetkami. No dobra, no. Każdy ma swoje dziwactwa. Ananas i krewetki mam zautomatyzowane. No drodzy Państwo, ja zapomniałam. A dzisiaj zautomatyzujemy kolejną rzecz, hawajska. Yy, no dobra, podstawka jest taka sama. Czyli tak hawajska, aż mi się przyjemnie robi teraz. I klasyczne mięso to są te.
Nie miłośnik mięs, tylko klasyczne mięsko. To do na tak, to czekajcie, tak. To jest do pokrojenia. To jest na wydanie na Zoom. Sweet. Proszę bardzo, bardzo to idziemy wydać, bo się zaraz yy, zniecierpliwi. Proszę bardzo, pyszne, pyszne, pyszne. Jak mówię to pyszne, to mi się w głowie gra muzyczka z tej reklamy. Czy ktoś zamawiał pyszne kropka p l? Chcę pizzę, która pomogłaby zmniejszyć ryzyko chorób serca, cukrzycy, otyłości. Mhm. Ser, bazylia i sos. Ciasto pełnoziarniste. Sos, ser. Jeszcze bazylię muszę tylko zautomatyzować i będzie dobrze. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie do zautomatyzowania. Jak będzie, to sobie klikniemy. Pik, ojej, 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 ale mi się tu tak, wiecie, przesuwa ten ekran. Nie lubię, nie lubię bardzo. Proszę cię, kochany, co to za pizza? Jest piękna, ja wiem. I know. Okej, nieważne. Czuję, że troszeczkę mi zaczyna się tak... No, miejmy to za sobą. Margarita raz, dwa. Coś mi zaczyna tak... Chyba się nudzę za bardzo po prostu. Yy, wchodzą mi jakieś yy, bangery reklamowe i, i zaczyna mi to grać gdzieś tam. Ale nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, dokąd mnie tu zaprowadzi. Yy, tak, chcę usłyszeć żart. Nie, to jest zbyt tandetne. Poproszę pizzę z serem i tylko z serem. Okej. Szkoda, liczyłam na fajne żarty, jak na przykład ten o krojonych pomidorach. Dalej będę utrzymywać, że jest on fajny. Naprawdę. Uważam, że takie żarty są bardzo fajne. Proszę cię. Nie wiem, co powiedzieć. Ta pizza jest tak dobra, że chciałabym kupić jeszcze jedną i podzielić się z przyjaciółmi, tylko pewnie ich nie masz. Jak zawsze wszyscy depresji mają. Hej, połowa z kiełbasą i połowa z pieczarkami. Uwielbiam takie proste zadania. Połowa z kiełbasą, połowa z pieczarkami. Pewnie dla twojego przyjaciela, bo on na przykład jest wegetarianinem, co? I guess. Przydałoby mi się więcej tutaj historyjek. W sensie, jeszcze więcej. <laughs> Moje życie doprowadziło mnie do tego momentu. Mm, oliwki i pomidory to połączenie, które uwielbiam. Dobrze. W ogóle jestem ciekawa, czy będzie jakiś event w tym roku. Oliwki i krojone pomidory. Czy będzie jakiś fajny evencik w tym roku halloweenowy, czy coś. No tak nie, żeby coś, już jest połowa października, kiedy ja to nagrywam i mogłoby się coś fajnego wydarzyć. Masz. Niech ktoś da mi kapelusz z folii aluminiowej, ten piekarz po prostu czyta w moich myślach. No cóż, tylko moja rola. Jesteś kobietą, przyszłaś po jedzenie, jesteś niezdecydowana, muszę przeczytać w twoich myślach, tak? Domyśl się tak zwane. Zresztą panowie myślę, że mogą e, can relate, czyli mogą, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski. Na mojej pizzy chcę kurczaka i to co je kurczak, czyli kukurydza, nie? To I guess, I hope so, that I guessed right. Czyli mam nadzieję, że dobrze zgadłam, tłumacząc mój kiepski angielski na język polski. Proszę cię bardzo, dziękuję za tę doskonałą pizzę. A już takie zamówienie. Pamiętam, pamiętam. Czy mogę poprosić pizzę pepperoni bez sera? Of course! Oczywiście, że tak. W mojej, yy, w mojej co, piekarni, powiedzmy, w mojej pizzerii nie dyskryminujemy nikogo. Naprawdę.
Proszę cię bardzo. Jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę? A no nie wiem, no. Jestem piekarzem, wolno mi. Yy, proszę, wskazówka, okej. Uff, przyjęliśmy. Sos pesto, ser i jalapeno. Sos pesto, ser i jalapeno. I w związku z tym, że to jest ostatnia pani, to ja sobie przeczytam, co ona tam napisała, bo już w sumie dzień się kończy. Zobaczmy. Jest chłodno. Czy możesz dać mi jalapeno, aby mnie rozgrzać? Mogę dostać ją z pesto? A mogłam od razu kliknąć OK. Ciepła pizza z jalapeno powinna załatwić sprawę. Proszę, użyj na niej pesto. Ale fajnie. Fajnie od razu powiedziała, no ja nie przeczytałam, bo spieszyłam się, żeby jak najszybciej to kliknąć. To jest matematycznie idealna pizza. Jeśli tak uważasz, nie będę się sprzeciwiać. Ok, let's see. Całkowity zysk bardzo ładny. Bardzo, bardzo ładnie. Naprawy są. Naprawa pieca i podgrzewacza ogarniemy. Dekoracje. Nie kupię Malkina, bo uważam, że to jest bez sensu. Nie podoba mi się. Ja wolę to, co mam ten. Te kryształy były piękne i złota kuchnia też jest piękna, ale ta zielona z tym ciemnym drewnem, no, bardzo mi się podoba. Ja w ogóle uwielbiam takie klimaty. Chodźmy do ogródka. Kupmy jalapeno. I z tych nasion tutaj też kupmy <laughs> jalapeno, bo ono jest drogie, a póki mam kasę, to sobie kupię. Kupmy w sumie czosnek, bo on jest chyba tylko z tego, nie? Mhm. Pomidory też są chyba tylko z tego. Resztę mamy tam w tym, to już jest git. Decorations. Dywan mogę mieć zielony? Nie, ten nie pasuje, a ten? Też nie. Marmurowe krawężniki? Eee, brzydkie. Co? Powojnik Armanda? Gdzie to w ogóle jest? A, widzę, na płocie. Turkusowe drewniane te. Eee, nie, nie pasują. Doniczka z lilią, gdzie? O, jaka ładna. A nie, doniczka z pięciornikiem. Spokojny salonik, ale fajny. Zodiaksy to nie. Teraz ja właśnie chciałam powiedzieć, że uwielbiam takie ciemniejsze, ciemna zieleń, ciemny brąz. Yy, nie takie jak były te modne teraz boho style, tylko ja wolę ten taki trochę cięższy. Ale ma takie dębowe, ciemne, piękne, no po prostu cudo. A teraz jakie mamy? A, takie mamy, okej, okej. No, takie. Złoty dywan, <laughs> nie mogę. Domyślne krawężniki z cegły. A jakie mamy teraz? Takie, takie, takie... Ej, te są ładne, takie nie rustykalne, tylko takie, no, fajne. Winorośl z dzikich kwiatów. Krzak czerwonej róży. Gdzie jest krzak? O, zamiast tulipanów. Mm, tulipany mi się podobają. E, dzikie kwiaty. Nie, tulipany mi się podobają. E, ręcznie tkany dywan. Nie, wygląda jak taki, e, wiecie, w tych indy, in, indyjska, hinduska, no te takie kultury związane z buddyzmem. Oni mają tam takie dywaniki do modlenia się, nie? Taras w sześciokątne płytki. O matko, mój oczopląs. Element centralny z dzikich kwiatów. Hmm, ciekawe by to było, gdyby nie te tulipany czy coś. Eteryczny płot.
To jest chyba jakaś wskazówka, że, że muszę się na hinduizm przerzucić. Drzewa oliwkowe. O, ale nie mamy te kwiaty wiśni. Jabłonka, płacząca wierzba. Ametystowa zasłona gdzie? Ale pięknie. Spleśniały krawężnik. To jest chyba coś... Domyślny krawężnik z cegły. A jaki miałam kiedyś? Nie miałam innego, to jest domyślny. Wiecie, co ja bym sobie kupiła? To jest taki bzdetny, ale ładne. Podoba mi się, chcę taki. Taki nada takiego uroku naszemu ogródkowi. Dobra, nieważne. Ym, powrót i chciałam ulepszenia. Bazylia. Okej, bierzemy w takim razie bazylia i został nam już tylko bakłażan. Ale bazylia chyba częściej się powtarza. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!